W dzisiejszym odcinku pomówimy sobie o klubie, o którym niedawno jeszcze ciężko było cokolwiek usłyszeć w mediach. Dziś jednak są jedną z najmocniejszych drużyn obecnej Ekstraklasy i na dobre zadomowili się na jej szczycie. O kim mowa? Oczywiście o Rakowie Częstochowa. Zapraszam do oglądania. Klub został założony w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym jako Rakowia. Nazwa ta pochodzi od dzielnicy Raków, gdzie znajduje się siedziba klubu. Pierwsze boisko, na jakim występowali piłkarze, powstało na torze do wyścigów kolarskich, przekazane przez dyrekcję Huty Częstochowa w zamian za opiekę nad obiektem. Klub nie został nigdzie zarejestrowany, więc w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku Rakowia została rozwiązana. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku klub reaktywowano jako R K S Raków. Klub przez brak rejestracji występował najwyżej w klasie A. Przez wiele lat również zmagał się z wszelakimi problemami, głównie sfery finansowej. Do zdrowego funkcjonowania wrócili w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym. Klub jednak funkcjonował wtedy jako Stowarzyszenie Sportowe Stal Raków. Po wielu latach spędzonych na niższych szczeblach rozgrywkowych do Ekstraklasy po raz pierwszy awansowali na sezon tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery. Dzięki przejęciu klubu przez Michała Świerczewskiego w dwa tysiące czternastym roku, zatrudnieniu na stanowisku trenera Marka Papszuna w sezonie osiemnaście dziewiętnaście, po wielu długich latach Rakowowi udało się powrócić do Ekstraklasy. W tym samym roku jako pierwszoligowiec dotarli do finału Pucharu Polski, przegrywając ostatecznie z Lechią Gdańsk. Zaglądając do gabloty z trofeami ekipy medalików, można tam znaleźć dwa Puchary Polski zdobyte w sezonach dwadzieścia dwadzieścia jeden i dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, dwa superpuchary w tych samych latach, no i co najważniejsze, Mistrzostwo Polski zdobyte w sezonie dwa tysiące dwa dwa tysiące dwadzieścia trzy. W Europie Raków przez parę edycji był klubem czwartej rundy, przegrywając dwukrotnie czwartą rundę Ligi Konferencji kolejno z Genkiem i Slavią Praga. Mają oczywiście również na koncie występy w eliminacjach do Ligi Mistrzów, kończąc je oczywiście na czwartej rundzie. Po porażce w dwumeczu z Kopenhagą Rakowowi przyszło reprezentować nas na arenie międzynarodowej w Lidze Europy. Tam jednak zajęli niestety ostatnie miejsce w grupie, choć trzeba dodać, że grupę mieli bardzo mocną.
Piotr Malinowski jako jedyny w ekipie medalików zagrał ze swoim klubem na czterech różnych poziomach rozgrywkowych. Swoje dłuższe lub krótsze epizody w Rakowie Częstochowa mieli między innymi Kuba Błaszczykowski, Jacek Krzynówek czy Jerzy Brzęczek. Budżet ekipy z Częstochowy w ciągu ostatnich trzech lat zwiększył się ponad dwukrotnie. Dzięki za obejrzenie drugiego odcinka Historii Klubów. Mała informacja na koniec, jeżeli chcesz, abym nagrał w kolejnym odcinku klub, któremu kibicujesz lub który masz blisko w sercu, napisz na dole w komentarzu, kogo byś chciał zobaczyć w następnym odcinku, a na pewno wezmę to pod uwagę przy produkcji następnego odcinka. Za dzisiejszy Wam dziękuję, no i słyszymy się już wkrótce. Cześć.